Ale takie co, że co, że takie psychiczne są te fotki?
Ale powiedziałaś, że jesteśmy turystami. Na polu?
<laughs> W ogóle w tym samym czasie wkleiliśmy takie identyczne fotki, jak siedzimy w tym polu jak debile. Jemy zupę gulaszową.
Znowu ten deszcz, znowu pada deszcz. Tyle, że Łukasz stwierdził, no skoro jest śniadanie, to znaczy śniadania nie było, więc skoro jest to mój pierwszy posiłek o tak późnej porze, że skoro śniadania już nie ma, a niedługo zbliża... Jesteśmy właśnie na dworcu, jesteśmy już kilka minut i powiem wam, że nasze spędzenie czasu to było <laughs> słuchanie muzyki, dopóki ludzie nie przyszli, bo się wstydzimy.
Mm, się zebrali jak jakieś pchły na psie.
A my myśmy nawet śpiewali, tak naprawdę.
<laughs> No, powiedziałam, że się zebrali jak pchły na psie.
Co? <laughs> Nie, oni tylko jadą w tym kierunku, co my.
Ej, coś tutaj mówią w magnetofonie.
Bardzo lubię pociągi i jesteśmy sobie w pewnym barze, nie możemy powiedzieć jednak w jakim, nie zdradzimy wam, nie widać, ale to co zamówiłaś?
Nie widać. Eee, zobaczycie, jak przyjdzie, bo nie umiem wytłumaczyć. Fugi z kurczakiem, gnocchi,
Jestem fanem żupek, zupek.
zupą cebulową je.
Jest zupa cebulowa. Mam nadzieję, że będzie mi smakowała. Może będzie smaczna, taka może pikanta będzie, nie wiem. Mam jeszcze oczywiście makaron, bo to jest taka restauracja.
No, chociaż jem.
Tyle radości.
Mmm, to jest spaghetti z penne. To jest danie Łukasza. Zupy już nie, niestety nie zobaczycie.
Cebulowa.
Była cebulowa.
Smaczna.
To były bagietki z czosnkiem, a to moje niestety nie zjadłam, ale...
Sześć dni najlepiej w domu. Moje drugie w sumie śniadanie u siostry, które ja sobie zrobiłem. Takie bardzo zdrowe. Lubię zdrowo. Czasem lubię zjeść serek wiejski, po prostu z pudełeczka na łyżeczce i kiwi pyszna. Mm, um, to jest zielona, czy nie? Nie. Mhm, rozumiem. I zaraz muszę spadać.
Cześć, piję herbatkę, miu, miu, miu.
Ja mam taką samą i wcale nie jesteś taka oryginalna.
Patrz, pokaż to masło.
Aj, mamy big masło. <laughs> Ja może to masło gospodarcze jest.
Wielki chleb.
Wszystko big. E, U Boruckiej wszystko jest po prostu największe.
Ej! Aha, w sumie tak, oni wiedzą, jak mam nazwisko.
Tak, tak. A wy wiecie, jak mam na nazwisko? Nie powiem wam na razie, może wyśledzicie.
Wiedzą! Wszędzie się podpisujesz.
Wiedzą. W blogu, ale kto czyta mojego bloga, nie? Z drugiej strony, o, Meruś.
Merunia?
A, i...
Cześć! Słyszycie nas w ogóle, bo nie wieje, znaczy wieje właściwie.
<laughs> Bardzo mocno wieje. Jest pojechali. Chorego. Tak mnie atakuje.
O Jezus Chrystus, mak się nie spodziewałam. Taki trochę pognieciony Łukasz, wypracuj go żelazkiem.
O.
Witamy. A można, a można dać na film tygodnia serial?
Oglądamy sobie panierkę. I pracujemy nad nowymi rzeczami. Moim marzeniem też jest wystąpić w odcinku w worku. Głos mi się już kończy. I papa, dziękuję za wszystko, pa.